W ramach rządowego programu ochrony ludności i obrony cywilnej województwo mazowieckie otrzymało ponad 665 milionów złotych na ochronę ludności i obronę cywilną. Do Radomia trafiło prawie 18 milionów złotych.
Środki, które mogą zostać wydatkowane w trzech filarach. W pierwszym filarze związanym z modernizacją, budową i wyposażeniem magazynów, tak żeby zapewnić ciągłość dostaw w razie zagrożenia. W drugim filarze związanym z edukacją i szkoleniami, głównie w zakresie reagowania na zagrożenia, tak żeby nasi mieszkańcy, nasze społeczeństwo było bardziej odporne i bardziej świadome zagrożeń. I w trzecim wreszcie na inwentaryzację, przygotowanie dokumentów, plany remontów i budowę nowych obiektów schronienia.
W Radomiu pieniądze posłużą m.in. do rozbudowy infrastruktury Straży Pożarnej i szpitala, a także zakupu sprzętu do ewakuacji i ratownictwa.
W pierwszej kolejności koncentrujemy się na tym, żeby te pieniądze zainwestować w działania, które będą służyły tak wprost ochronie ludności w sytuacjach zagrożenia. I nie myślę tutaj tylko o wojnie, ale również o chociażby stanach klęski żywiołowej. Także to jeśli chodzi o infrastrukturę szpitalną, chcemy kupić namioty pneumatyczne, samochody do przewozu, lekkie samochody do przewozu osób, czy też samochody typu pick-up, które pomogą nam w zabezpieczeniu właśnie tych podstawowych usług dla ludności, ale jednocześnie mogą być wykorzystywane jako sprzęt do ewakuacji.
W planach są również zakupy systemów łączności.